Opuszczę za chwilę termometr, na dno stawu zmierzymy tam temperaturę, a później wykuję sobie przerębel w innym miejscu i w tymże miejscu zmierzę ponownie temperaturę. Zobaczymy, jaka jest różnica temperatur. Być może woda będzie o tej samej temperaturze, tyle że w tym przeręblu, który powstał sam, woda na przykład płynie, a w drugim może nie płynąć. Zaraz wszystko się okaże. Dodatkowo też opuszczę kamerę GoPro pod wodę i zobaczymy, czy uda nam się coś ciekawego nagrać. A więc zapraszam Was na ten krótki materiał, bo będzie ciekawie.
Tata, patrz, o ile aż tutaj tak dużo nie zamarzło jak wcześniej, bo patrz, bo jeszcze trochę tutaj zostało.
No.
Tata przekrywa przerębel, żeby ryby miały czym oddychać i żeby była natleniona woda. Wczoraj go zrobił, ale za mocno zamarzł.
Było minus czternaście stopni w nocy, więc zamarzło ultra grubo.
Jak się zawali most, to złapie się o takiego pomostu.
Nie zawali się, jest za gruby lód. Dobra, grubość lodu możemy określić, bo wezmę sobie taki kawałek spory, ale jest zimno. W samym przeręblu osiem centymetrów i to bez oszukiwania. I to jest w przeręblu osiem centymetrów, a my stoimy na lodzie, który ma grubość minimum szesnaście centymetrów. Tak jak było wtedy mierzone, tak zostało raczej do dzisiaj.
No.
Ale zimno. Dobra, opuścimy termometr i zobaczymy, ile mamy tutaj temperatury.
No.
Wymyśliłem sobie to w ten sposób, że dałem sobie termometr na akwarystycznym wężyku. Zresztą sam termometr też jest akwarystyczny. Obciążyłem podkładkami poszerzonymi i w ten sposób wiem, że termometr dotrze do dna i za... zaczynamy pomiar. Chwilę odczekamy, więc utniemy teraz scenę, a potem wam powiem, jaki znalazłem odczyt. Woda, jak widać, ma cztery stopnie, a teraz szybko chłodzi się termometr, więc widać, że łapie te temperaturę z otoczenia. Termometr natychmiast wyjęty z wody. Od razu pokazał cztery stopnie na plusie, czyli temperatura wody w tym miejscu ma cztery stopnie Celsjusza. Pójdziemy teraz do przerębla, który powstał samoczynnie. Niestety będę musiał go rozkuć, bo wczoraj jeszcze był rozmarznięty, ale w nocy była sroga temperatura ujemna, więc zamarzł. Doszedłem niemal do samego tego przerębla, który powstał samoistnie i tutaj jest przed wami. Ale tutaj, gdzie wbiłem siekierę, uderzyłem lekko dwa razy i pojawiła się woda, więc odpuszczam. Nie sprawdzę wam niestety tego i sam też nie będę tego wiedział. Ryzyko jest zbyt duże, żeby podejmować, więc nie będę szedł do tego przerębla, bo zwyczajnie po prostu mam pełne portki na samą myśl, że mógłbym za chwilę utopić się pod lodem albo w najlepszym przypadku wyjść zdygotany jak kostka lodu. Nie, ni cholery, nie wchodzę tam. Ale w zamian za to wrzucę wam materiał z kamery, którą za chwilę umieścimy pod wodą. O ile w ogóle coś ciekawego nagram. Nie wiem, o co chodzi, ale chyba jest za zimna woda w stawie. Jak wkładam y, kamerę do y, ochronki, to wyłącza się nagrywanie. Pika mi i się wyłącza. Chyba jest po prostu za zimno. Zobaczymy teraz, bo wymieniłem baterię na oryginalną GoPro i teraz powinno zahulać. Dzisiaj nic nie... Fuck.
Dzisiaj nic nie sprzyja. Wszystko pod górkę. Cały ten uchwyt zamarzł, żaden guzik nie działa prawidłowo, wszystko zamarznięte, guziki nie działają, woda się dostała pod guziki, nie da się wciskać, no hardcore. Kiedy już wygrałem walkę z obudową do kamery i jakoś udało mi się ją do środka włożyć i przestała mi się w końcu wyłączać, bo temperatura była tak niska, że kamera wyłączała się. Włożyłem kamerę pod wodę i zobaczyłem, że nic tam nie pływa. Woda jest bardzo przejrzysta, jest trochę mułu i ogólnie jest to bardzo płytki odcinek mojego stawu, jak zresztą można zobaczyć na filmie. Liczyłem na to, że być może zobaczę jakąś rybę, ale niestety akurat nic nie pływało wokół kamery. Wam powiem, że jak wkładałem kamerę pod wodę, to tutaj ten lód, który wykułem dosłownie dziesięć minut temu, już zamarzł. I jak wkładałem kamerę, to musiałem postukać, żeby weszła. Łapy mi się trzęsą, koniec tego nagrywania. Szymon, zimno, co? Jest, słuchajcie, minus piętnaście stopni i do tego dochodzi jeszcze duży wiatr, więc nagrywanie jest bardzo utrudnione i jest ultra zimno przez to. Mam nadzieję, że ten materiał będzie ciekawy. Jeśli jest ciekawy, zostaw koniecznie łapkę w górę i pisz komentarz dla zasięgów. Dzięki, na razie.